Siemandero, drodzy widzowie, Thanatos z tej strony i witam was tradycyjnie na kanale EatMyDust, gdzie dziś będziemy mierzyć się z szaloną nauczycielką w grze Little Nightmares dwa, a także musimy odnaleźć naszego zaginionego kumpla, który został porwany przez niesforną zgraję dziwnych uczniów, którzy chodzą po tej szkole. No i cóż, myślę, że dzisiejszy odcinek będzie naprawdę creepy, zwłaszcza po tym, co widzieliśmy w ostatnim. Fajne jest to, że ja nie muszę nosić tego klucza, tak jak miało to miejsce w poprzedniej grze. Tylko że on automatycznie schował się do naszego inwentory. Nie jesteśmy w stanie otwierać tych szafek. Nie da się chyba wejść na górę. A ja bardzo nie chcę hałasować. Gdzie? O Jezu! Nie, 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 nie. Nie wychodź. To jest chyba nasz moment. Za biurko, za biurko, za biurko. Którędy ona pójdzie? Z tyłu czy przed nami? Jezu, jaka ona jest straszna. Jezu, kochany. O! Biegnij! Nie! Precz! O! Zeżarła mnie! Co to było? Dobra, jesteśmy znowu za biurkiem. Oj, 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 nie wychodź jeszcze za wcześnie. Z tego, co mi wiadomo, to aktualne szkolnictwo chyba tak nie wygląda, ale powiem wam tak. Ona nas tu ostatnio zobaczyła. No nie. Uff. Udało się. Ja nie wiem, jaki ona ma pattern chodzenia. Łe! Łe! Nie! Nie! No. <laughs> No i gdzie ja mam dalej iść, bo nie wiem. No już wiedziałem, że przywali po raz kolejny.
Nie wiem, gdzie ona teraz idzie. Chyba się udało, chyba się udało, chyba się udało. Nie, precz! Kręć tym! Uciekaj! O! O Jezu! Matko Boska, nie mogę z tą grą, nie mogę, no ludzie. O! Ja padnę na zawał tutaj, jak ja będę musiał tak to rozgrywać. Dalej coś skrobię. O! Siema. Wyglądasz na jakiegoś psychopatę, który rysuje wzory na podłodze. Nie, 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 nie. Dawaj mi tą rurkę. Nie, nie zdążyłem. Okej, ale w takim razie może trzeba na cicho obok niego przejść. Zaraz testujemy to. Daleko nie musimy łazić. No chodź, chodź, chodź. No i masz za swoje. Ej, powiem wam, że z jednej strony, strony oni są przerażający. Chcą mi zrobić krzywdę, więc ich nie lubię. Ale jest mi trochę ich szkoda, bo zobaczcie, że oni też są maltretowani. Chociaż w sumie to nie są ludzie, bo wygląda, jakby byli zrobieni z jakiejś porcelany. Dziwne, chore akcje jakieś. Dobra, lecimy dalej. Ładuj się do środka. Ja się pytam, gdzie jest mój kumpel? Chowaj się do pudła.
Jezu, aż mam gęsią skórkę. No tędy nie przejdę na bank, nie? I tędy też nie. Tu na górze to chyba nie jest czapka. Nie da się tam wskoczyć. Dobra, idziemy stąd. Co ona robi tam? Tłucze coś albo kogoś, nie daj Boże. No, złap się tego. To ja nie mogę się tego złapać? A, patrzcie. Dobra. Idziemy na górę. Ja już mam panika mode, nie? Nie możesz iść w bok? Dlaczego nie możesz iść w bok? Nie, on nie może na to wejść, no dobra. A, już widzę, co trzeba zrobić. Ciekawe, czy ta szyja rozciąga jej się tak w nieskończoność. Powinna iść z tym do Mam Talent. Twarde lądowanie. No nie. Ona tu jest. I nie tańczy dla mnie.
Tędy się nie da przejść, czyli musimy wejść tymi schodkami. Strasznie hałasujemy, nie podoba mi się to. Jak? O! Nie złapałaś mnie. <laughs> No nie! Jak? Ja już byłem tam! Ale oszustwo. Dobra. Nie bawię się tak. Lecimy od razu. Biegnij na pełnej. No jak no? Czyli pewnie slajdu trzeba użyć na końcu. Dobra, ostatnie podejście, moi drodzy widzowie. Do czterech razy sztuka, jak mówi mądre przysłowie. Ładuj się na górę. Jest! Żryj książki. <laughs> Od razu na górę, szybko. Ładuj się, uciekamy przed tą wariatką. Ona jest jakaś psychiczna. Dobra, mamy już tutaj zapis. Myślałem, że będę musiał jeszcze raz tą całą sekwencję przechodzić.
Łe! O! Chyba wiem, jak nazwę ten odcinek dzisiaj. Ile razy ona nas zeżarła, to jest jakiś dramat. Dobra, najpierw tu będzie patrzyła. Idź stąd. Raz z drugiej. Idź stąd. Jezu kochany. Johnny długie ręce przy niej to był pikuś. O! Dobra, chyba zamknęła jakieś drzwi. Ja nie chcę iść tam, gdzie ona jest. Patrzę tylko, czy tu jakieś znajdźki są, jakieś nowe czapki. Jakąś nową czapkę bym sobie przytulił. A. Czyli tam jak wchodzimy, to nie mamy wizji. No dobra, to ciągniemy za tą klamkę, let's go. Ja nie wejdę? No dobra, nie wejdę. Po książkach nie możemy. Hmm. Co ja mam tu zrobić? To jest dobre pytanie. Tutaj mamy sto z tych książek. Do klamki nie ma szans, żeby doskoczyć, chyba żebym przeciągnął ten karton, ale wątpię, bo on jest pełen, jest obładowany książkami. A nie, a jednak, dobra, mamy. Ja do ciebie nie przyjdę? Się zdziwisz. Puść to.
Nie wiem, czy to był mądry krok z naszej strony. Idziemy na cicho. Cisza i skupienie. Ja wejdę chyba tu pod stół. Dobra, tu jest kłódka. Dobra, zginąłem tyle razy, że mogę tu biegać. Dobra, żartowałem? Nie. Ja chcę odzyskać mojego kumpla z powrotem. Gigantyczne pionki jakieś. Otwiera mi te drzwi. A, a jakbyśmy to włożyli na miejsce? Coś by to dało? O, właśnie! To były bardzo długo otwierające się drzwi. Czy on jest przywiązany do tych szachów? Symbol oka. Dorysowane wąsy widzę tutaj. Możemy to sobie zabrać. Ja sobie nie zabiorę? Co to dało? Nic. Tu też nic. A tu? Nie ma. Z tych się nie da zdejmować. Tutaj mamy... Nie, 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 nie. Dobrze tu było. Dobrze, dobrze, dobrze. Włóż to, włóż to, włóż to, włóż to. Jak ja mam wejść na ten stół?
Idziemy jeszcze na drugą stronę. Musimy mieć w pamięci, że ona tu gdzieś jest, nie? O, patrzcie, jest wizja kolejna. Okej, tu nie jestem w stanie nic zrobić. Mogę zrzucić jedynie tą butelkę. I tą też. Robimy rozróbę. A masz. Dobra, drodzy widzowie, i tak już ma... O Jezu! No i właśnie się zabiłem. <laughs> I to jest chyba podsumowanie dzisiejszego odcinka. E, moi drodzy, zagadkę tej szachownicy będziemy już rozwiązywać w następnym odcinku. E, mam nadzieję, że dzisiejszy odcinek wam się podobał. Troszeczkę strachu miałem, no nie powiem. Fajna jest ta gra, podoba mi się. Mam nadzieję, że wam również, jak to oglądacie. Tymczasem trzymajcie się ciepło, widzę się z wami na następnym odcinku albo na innej serii. Trzymajcie, albo na live jeszcze, o. Trzymajcie się ciepło, do zobaczenia. Yo!